W zeszłym roku czterystu pięćdziesięciu Norwegów zapiło się na śmierć. To aż o pięćdziesięciu dwóch więcej niż w roku poprzednim i najwięcej od dwudziestu ośmiu lat. Wynika tak z danych rejestru przyczyn zgonów Norweskiego Instytutu Zdrowia Publicznego. Trend poszedł w złym kierunku od czasu pandemii koronawirusa. Około siedemdziesiąt procent zgonów, których przyczyną był alkohol, to zgony mężczyzn. Dzieje się tak dlatego, że mężczyźni spożywają znacznie więcej alkoholu i częściej mają problemy alkoholowe niż panie. I to dane nie tylko z Norwegii. Dobra rentowność przedsiębiorstw i spadająca inflacja doprowadzą do wzrostu płacy realnej w dwa tysiące dwudziestym czwartym roku. Takie informacje podało Centralne Biuro Statystyczne, czyli S S B. Według ekspertów pozytywna koniunktura utrzyma się przez najbliższe lata, a na początku dwa tysiące dwudziestego piątego roku dojdzie do obniżki stóp procentowych. Aktywność w norweskiej gospodarce prawdopodobnie wzrośnie w wyniku zwiększonego wzrostu płac realnych, dużej aktywności administracji publicznej, a także ożywienia w inwestycjach mieszkaniowych, skomentował szef S S B. I tych słów pana szefa będziemy się trzymać mocno. dwunastego września rosyjski okręt wojenny oddał strzał ostrzegawczy w kierunku norweskiego kutra rybackiego. Jak informują przebywający na norweskiej łodzi, rosyjscy żołnierze wezwali ich do opuszczenia obszaru. Co ciekawe, do zdarzenia doszło w norweskiej strefie ekonomicznej. Oznacza to, że kutry rybackie mogą tam przebywać w pełni legalnie. Jednocześnie są to wody międzynarodowe, dlatego łódź z rosyjskimi cymbałami też mogła tam przebywać. Nie miała jednak prawa zmusić norweskich rybaków do odwrotu. Na szczęście ani pralki, ani nic nie zginęło z kutra. Cena Big Maca nad fiordami jest złym znakiem dla korony norweskiej, alarmują brytyjscy dziennikarze. Twierdzą, że waluta jest przewartościowana, czyli korona norweska jest przewartościowana i możliwe są jej dalsze spadki. Zyskać ma przede wszystkim dolar amerykański. The Economist doszedł do wniosku, że korona norweska jest przewartościowana. Dziennikarze przyznali to, analizując ceny Big Maca, czyli najpopularniejszej kanapki w restauracji wiadomo jakiej. Według tak zwanego indeksu Big Maca jego cena w Norwegii kosztuje siedemdziesiąt cztery korony, podczas gdy w U S A kosztuje pięć przecinek sześćdziesiąt dziewięć dolara. Odpowiada to kursowi wymiany wynoszącemu trzynaście N O K za dolara, w porównaniu do kursu rynkowego, który wynosi jedenaście Czytamy w materiale. Zaznaczają, że wartość waluty może nadal spadać, a główne problemy ekonomiczne Norwegii to spadek ceny ropy naftowej, różnice stóp procentowych pomiędzy Norwegią a jej partnerami handlowymi, a tych jest dużo w Europie, bo Europa jest duża, i niechęć inwestorów do lokowania kapitału w koronach norweskich. Czyli co? Czyli zobaczymy, co się wydarzy. Po tym jak z norweskiej aplikacji do płatności mobilnych Vipps można korzystać w Danii i Finlandii, dołączyła do tego pięknego, cudownego zestawu także Szwecja. Vipps został uruchomiony w największym państwie Skandynawii dwudziestego czwartego września. Portfel możesz zostawić już w domu, podróżując po tych krajach. Według danych norweskiego Urzędu do Spraw Mediów dwóch na trzech Norwegów uważa, że spędza zbyt dużo czasu przed ekranami telefonów. Co ważne, ponad połowa próbuje coś z tym zrobić. Co na przykład? Na przykład ogląda filmiki na TikToku, co zrobić, żeby nie korzystać z telefonu. Liczba samochodów elektrycznych przekroczyła na norweskich drogach flotę benzyniaków. Na dwa przecinek osiem miliona zarejestrowanych samochodów osobowych w Norwegii było ponad siedemset pięćdziesiąt cztery tysiące samochodów elektrycznych i trochę poniżej siedmiuset pięćdziesięciu czterech tysięcy samochodów benzynowych. Jednocześnie w dalszym ciągu najwięcej jest diesli, prawie milion. Do dwa tysiące trzydziestego roku dziewięćdziesiąt pięć procent wszystkich kilometrów przejechanych w Oslo i okolicach odbędzie się samochodami o napędzie elektrycznym. Obecnie blisko pięćdziesiąt procent wszystkich podróży, wszystkich przejazdów w stolicy czy Bergen odbywa się przy pomocy elbili. Dzieje się tak pomimo faktu, że samochody elektryczne nadal stanowią mniej niż pięćdziesiąt procent floty samochodowej. Czemu tak się dzieje? Bo elektrykami ludzie jeżdżą więcej. Norweski premier Jonas Gahr Støre musi zapłacić ponad czterdzieści osiem tysięcy koron podatku po tym, jak pozwolił przyjaciołom swojego syna za darmo mieszkać w piwnicy swojego nieużywanego domu. Była to para, ta mieszkająca za darmo, spodziewająca się dziecka. Jednak według norweskiego prawa trzeba zapłacić podatek w takiej sytuacji. Jak trzeba, to trzeba. Premier płaci, para z dzieckiem nie płaci, ale premier się podobno cieszy, bo pomaga. No i fajnie. dwudziestego trzeciego września o godzinie drugiej pięć w nocy w tunelu w Oslo policja otrzymała doniesienie o dwóch osobach walczących na śmierć i życie na środku drogi w kierunku północnym. Pomiędzy taksówkarzem i klientem doszło do nieporozumienia na tle chyba finansowym. Nikt nie miał żadnych poważnych obrażeń poza zakrwawioną wargą. Z informacji świadków wynika, że taksówkarz został zaatakowany wtedy, gdy samochód jeszcze był w ruchu i jechał. A obaj, i zaatakowany taksówkarz i atakujący taksówkarza, wypadli przez drzwi kierowcy. I tą sensacyjną wiadomością kończę dzisiejsze podsumowanie dnia, życząc Wam spokojnego popołudnia, spokojnego wieczoru, wyspanej nocy i bezproblemowego środowego poranka. Trzymajcie się, dzięki, cześć.